Już witamy Was wszystkich, już za chwilę Ania będzie. Ogólnie dzisiaj jest bardzo gorąco, bardzo gorąco, nie padał deszcz. Jest nie do wytrzymania trochę.
Mama, nie bądź znowu pogodynką.
Jeszcze nikogo nie ma.
O, to przynajmniej jak mnie nie będzie, to... O, jestem już.
Jest już jest Ania.
Musiałam założyć bluzkę, bo mam strój kąpielowym. Czekamy na osoby. No są już, jest.
Chyba ktoś już jest. Witamy wszystkich.
Hejka, są dwie osoby.
Ola.
Mama, cicho.
Bo wszyscy się tak tutaj witają.
Pozdrawiam Zonię. Są dwie osoby. Będzie konkurs jakiś? Może, pewnie będzie, bo ten live może być długi w sumie, bo nic nie mam dzisiaj do roboty, tylko opalać się. Ja już jestem mega opalona.
No jest, ale dzisiaj jest bardzo gorąco.
Mama, znowu jesteś pogodynką.
I trochę teraz jesteśmy w cieniu, trochę odpoczniemy od tego gorąca.
Mhm. Która jest u was godzina? 12:01. Zdjęcia oglądasz kanał Ciasteczko Belli? Nie oglądam. Która jest u was godzina? 12:01. Pozdrawiam Babę Jagę. Pozdrawiam Amelkę i Stasia. Pozdrawiam Lenę. Gdzie jesteście w Dominikanie? W Polsce już jest prawie ciemno. No.
Tylko tutaj jest właśnie, bo jak wiecie, to Dominikana to jest blisko równika, więc dzień się zaczyna po 7, a po 18 się kończy.
Nie, tak po 18:30.
No i tak słońce tak nie idzie, tylko tak słońce, tak można powiedzieć, tak tylko. Nie jak u nas, prawda, przez całą, tylko...
Hmm?
Także jak rano się wstaje przed 7, to jeszcze jest ciemno. Krótkie są dni.
Hej, pamiętacie, jak dzisiaj napisałeś do mnie, jak napisałam, że jestem w szpitalu, jak osoba to ja już w domu zapytacie, dlaczego byłam. Ciekawe, dlaczego byłaś? I tak pamiętam. Nie śmiej się z mojej nazwy, proszę, każdy się ze mnie śmieje.
Pozdrawiamy Zuś.
Nie, spoko nazwa, po prostu śmieszna, bardzo fajna.
A jaka?
Baba Jaga.
Baba Jaga.
<laughs> No fajna.
U nas w Krakowie jest taka przystanek, ulica Baba Jaga.
Mi się podoba. Tak.
Także jak będziesz w Krakowie, to jest, nawet jak się jedzie do zoo w Krakowie, to jest przystanek Baba Jaga.
Jak tam u was i u mamusi? <laughs> U mamusi dobrze.
Ile jest godzin zmiany czasu? U nas jest 5 godzin wcześniej niż...
5 albo 6.
Później. Nie 5.
W zależności czy... No dobra, no to nie wiem. 5 chyba.
5. Przecież jak u nich jest 17, no to wiesz.
No.
U mnie mega bolała noga i miałam motylka. Współczuję. Pozdrawiam Ninę i Kornelię. Przepraszam. <laughs> Aż mi coś ściekło, jakiś kość tutaj. Mamy kawę.
Bo ogólnie teraz jesteś...
Teraz mówię ja, mamy kawę za darmo, bo tutaj w hotelu mamy tak, pizzę za darmo, w której chcemy porze, od 11 do 11 wieczorem, kawę od 11 do 11 wieczorem, no i jeszcze tam sklep, tak.
Lody, ciastka, takie osobne są, takie miasteczko można powiedzieć, gdzie są sklepy i takie te rzeczy.
No. W sklepie oczywiście nie jest za darmo.
No sklep nie jest za darmo, Ania, tam chipsy 8 zł, 8 dolarów, 7 dolarów.
7 dolarów, 7. Kupiła mi koleżanka, mama mojej koleżanki.
Napiszcie, czy chcecie haul, co Ania kupiła w sklepie ze słodyczami na Dominikanie, bo ona kupiła całą siatkę słodyczy. <laughs> Tego, co nie ma w Polsce.
Masz rodzeństwo?
Mam siostrę Olę.
Mam rodzeństwo, młodszą siostrę.
Pozdrawiamy, może nas Ola ogląda.
Lubisz mochi Squid Game? Kocham. Po pierwsze, że to jest ze Squid Game, po drugie, że dobrze smakuje. No to wiecie, jak można tego nie lubić. Ogólnie ja mam mega fajną tapetę. <laughs>
Jeszcze chcemy powiedzieć, że tutaj są najlepsze donaty na świecie i wszyscy to mówią.
No. W jakim kraju jesteś?
Takich...
W Dominikanie.
Kto spróbuje, no chyba najbardziej popularnym jedzeniem tutaj przez wszystkich są donaty. Niektórzy nawet ten chyba zjada to po 6 na śniadanie. <laughs>
<laughs> Masz fajną czapkę, Ania, dzięki. Ja uwielbiam Thanosa, fajnie. Ogólnie mam tapetę z Jude'em Bellinghamem. Takim, jak on się nazywa? Nie wiem, jak on się nazywa w sumie, ale obserwuję go na Instagramie, ale coś tam, coś tam, z Squid Game. On jest takim strażnikiem, on był, co mu ten główny bohater ściągnął maskę i chciał go zastrzelić za to, że wiecie, miał go poprowadzić tam gdzieś. Jeszcze tego aktora Thanosa, ten mega ładne zdjęcie i tego policjanta. <laughs> Więc ogólnie i odkryłam nowy serial, znaczy nie nowy, bo w sumie on jest stary, serial, gdzie jest właśnie ten ze Squid Game. Będę go oglądać, jak wrócę do Polski. Tylko żeby się uczyć angielskiego, to sobie wezmę to po angielsku i będę miała polskie napisy, bo ja z angielskim tutaj to <laughs> o,
No to jest bardziej hiszpańskie, to jest takie angielsko-hiszpańskie.
ale no nie, ale jak na przykład ktoś do mnie mówi, na przykład ktoś to przyjechał z Anglii albo z Kanady i coś do mnie mówi, na przykład jak ten pan dzisiaj, to miałam tak coś, co?
No.
Co? <laughs> I jeszcze lubię 2, 2, 2, też lubię, spoko.
Ogólnie tu jest bardzo wilgotno i się wszystkim kręcą.
A znasz Squid Game? Tak, znam Squid Game.
Ja mam kręcone włosy, ale tutaj już mam tak kręcone włosy od tej wilgoci. Ania też, prawda?
Pozdrawiam Basię Stitch.
Powiedz ufu, ufu. Pozdrawiam Kaję, która jest u was godzina 12:06.
12:06. Chyba teraz się chyba zaczyna, będzie obiad już, ale nie jesteśmy na razie za nim głodni.
Twoja mama ma fajne okulary. No już się zaczął. Do 15 chyba jest.
No ale to później pójdziemy z takimi osobami, z którymi się tutaj przyjaźnimy. Mamy swoją grupę. <laughs>
Jedni pojechali dzisiaj na wycieczkę.
Ale to na kolacji z nimi będziemy. Pozdrawiamy Kingę.
Przepraszam, mleko mi się. <laughs> Smaczna kawka, tak pyszna. Za darmo. No to smaczne. <laughs> All inclusive tutaj mamy, więc wiecie, fajnie. A kiedy konkurs? No dobra, no to mógłbym zrobić konkurs. Kto pierwszy napisze? Sigma, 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 Sigma. 5 razy Sigma dostaje moderatora. 5 razy Sigma trzeba napisać i dostanie ta osoba moderatora. O jest, Zuzanna Buska. Mamy moderator. Ustawię go moderatora, standardowo. Proszę, masz moderatora. <laughs> Ale teraz każdy spami. Sigma, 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 Sigma. <laughs> Co tam u ciebie? Nic w sumie.
Gorąco.
Pozdrawiam cię, Zuzia.
<laughs> Ania, nie chlip tak. Ogólnie byłyśmy też w ogrodzie botanicznym. Jak ta roślina się nazywa? Pamiętasz?
Nie wiem, nie.
Taka była roślina, którą się jak się dotykało, to ona się składała. Jak się łaskotało ją.
Tak. No bo <laughs> moja mama wszystko zapisuje.
I to była roślina, bo ja sobie zapisałam. <laughs> Bo mam, nie pamiętam po prostu, mam sklerozę. I ta roślina nazywała się...
<laughs>
Chyba nie.
Nie zapisałaś. Nasz balkon. Piękny, pokaż pokój.
Aha, dobra, coś tam, to nie jest to. Zaraz znajdę. Ania, to... Jak?
Są u kotów.
Mhm.
<laughs>
Mimoza to się nazywa. Ta roślina to się nazywa mimoza.
Mimoza.
I ona się, jak się ją dotyka, to ona się po prostu składa.
Rosiczka, rosiczka, rosiczka. XD. Gdzie jesteście? No w Dominikanie.
Ania, nie widać cię teraz.
Rosiczka ktoś pisze. Pozdrawiam kogoś, kto jest w szpitalu.
Hejka, moja fanko. Chyba idolko się pisze, ale spoko. Hejka. I jest jasno, bo u nas jest 12:09, więc...
Także cały dzień przed nami dopiero, kochani.
No.
<laughs> Nie wiem.
My tutaj wstajemy o 7, idziemy na śniadanie na pół godziny, godzinę. Idziemy się opalać o 8:30, opalamy się nam. Będzie jeszcze konkurs? Tak, pewnie tak. Pozdrawiam. Nit. Bnyt. Nie umiem tego przeczytać. Pozdrawiam Marysię. Jaki jest twój ulubiony influencera to ja nie mam ulubionego. W sumie. Nie oglądam teraz YouTube'a.
No, w Polsce już jest ciemno chyba. Tak, w Polsce jest Teraz prawie Ania mało ogląda, prawda?
Nie oglądam YouTube'a, oglądam tylko jakieś...
Bo nie. Jak siedzimy na słońcu, to nie można mieć długo telefonu, bo się telefon nagrzewa.
Ja oglądam Instagrama. Ja oglądam Instagrama.
No, telefon się nagrzewa.
Więc podejdź na mojego Instagrama, a nie podłogę tenis. A chyba sobie zmienię tą nazwę.
No może Ania sobie Jaszczurka przyszła.
Jaszczurka. No.
Może tutaj podejdzie do nas.
No, nie podejdzie. Ale jaka słodka.
Nie, bo żeby jej nikt nie zdeptał tej jaszczurki, nie?
Nie, każdy widzi pewnie. Ta pani powiedziała.
No.
O, jaka mała.
Pozdrawiamy Wiktorię.
W Polsce 17:10. U nas 12:10. Pokaż jaszczurkę. No nie, bo ona poleci.
No gdzieś poszła tam.
Nie jest ona cały czas, tylko że ona pewnie poleci, bo się boi.
Jak tutaj będzie podejdzie do nas, to pokażemy.
To pokażemy. Ale nie podejdzie. Pozdrawiam Aniu Arię. Pozdrawiam Arię. Dobra, to konkurs kolejny, jak będzie 300 osób. O, 315, no to tak. No to kto pierwszy odpowie na pytanie prawidłowo, co ja bym dała? Czy wolę palmy czy drzewa? Napiszcie, co ja bardziej wolę. Jak myślicie, co ja bardziej wolę, palmy czy drzewa? A kto zgadnie pierwszy, to będzie miał moderatora. Palmy, dobrze. Marzena Śmigelska. Dodaj jako moderatora. Dobra, i to koniec. No, i już mamy moderatora. Ja pierwsza byłam. Nie Maniula, Maniula. Nie byłaś pierwsza, Maniula, niestety. Szkoda. Palmy pierwsza była Marzena Śmigelska. Niestety.
Przepraszam. Napiję się trochę twojej kawy, bo mi się strasznie chce spać.
Ale tam masz ekspreso.
Ale już wypiłam.
To co ty pijesz tak?
W sumie masz kontakt z Julią Żugaj? Nie mam, to jest po prostu taki trend. A co do moderatorów, w sumie nie wiem.
Ale kiedyś się z nią spotkałam.
Tak szczerze. Ale jeśli ktoś...
Taki ma Ania kontakt, że nawet Julia Żugaj do niej napisała na maila. Znaczy na mojego maila.
No.
Że ją zaprasza na spotkanie i potem jej podziękowała za spotkanie.
Mama.
<laughs> No ale to może ktoś od niej, prawda?
Ale wiesz, że to nie ona pisała. Ile masz lat, nie mówię.
Co tak, Ania, za nie mówiłaś? Też zasypiasz?
Czytam.
Czytasz. Ania czyta.
Psy czy koty? Koty. Jaka jest flaga dominikańska?
Jaka jest flaga? Biało, czerwona, niebieska chyba tak, prawda?
No tak.
I każdy kolor coś oznacza.
Bo nie, w sumie ja nie mogę nic napisać, szkoda. Po prostu wpiszcie sobie w emotkach Dominikana i wam wyskoczy flaga Dominikany.
Flaga.
W sumie moja mama może napisać na swoim koncie, czy nie?
Czerwona to jest krew chyba, sygnalizuje krew przelaną za...
Tak. A i wiecie, jakie jest danie dominikańskie? Kurczak, ryż i fasola.
I fasolka.
I tak, ryż to jest biały kolor, czerwony to jest fasola,
A niebieski to kurczak.
a niebieski to kurczak. Nie wiemy, skąd się to w ogóle wzięło.
I na Dominikanie, nie wiem czy wiecie, narodowym sportem jakby, oprócz baseballa, bo najlepsi baseball, nie, no golf też najlepsze pola golfowe, walka kogutów.
Jest golf. No. Mama.
Podobnież nawet takie specjalne czubki kogutom zakładają, jak koguty ze sobą walczą.
O, taka. Właśnie ktoś napisał flagę Dominikany. Basik, moderator.
Tak. Czerwona to krew.
Wolisz tenis czy siatkę? Zdecydowanie tenis. Don't let it go. Me the silence wanna see you wake up. Jeśli ktoś mówi, że chodzę do piątej klasy, bo chodzę z mini psiaki, a skąd wiecie, że chodzę z mini psiaki jakby? Może nie chodzę. Kto wie? Może ona kłamała, jak mówiła. Tak, to jest ta flaga.
Tak, pozdrawiamy Felicję. U nas jest po 12.
Kolejny konkurs? Nie, już chyba nie. No to teraz wam daję wysoką poprzeczkę na 400 osób. I to, jak wyłączyć czat na YouTube? Trzeba oznaczyć, że to nie jest przeznaczone dla dzieci. Tam masz taki wybór, jak rozpoczynasz live'a. Byłaś w Nowym Jorku? Tak. W tamte wakacje. Nie w te, tylko w tamte.
My, o, już blisko, tylko jeszcze 80 osób, 77 i będzie kolejny konkurs.
No i dzisiaj Ania wrzucisz ten filmik?
Jaki?
O tym locie, czy już masz do nie?
No nie.
Aha, no dobra.
Może wieczorem.
A no to już nie, bo to już u nas jest 17, no to nie za bardzo, prawda, nie zrobiłaś.
Stanley to czy normalny kubek? Normalny kubek. To ogólnie to jest tak, że to podobnie są Anglicy, tylko
Kanadyjczycy i Amerykanie.
no nie Amerykanie, ale Anglicy też. No to oni po prostu przynoszą sobie takie duże Stanley'e i oni sobie wlewają do tego alkoholu, żeby mieć więcej.
Mhm.
Mega wstyd. Ale to jest mega taki dobry napój, nie wiem jaki to jest smak. Ale to jest jakiś taki owocowy, na pewno nie truskawkowy.
Squishy.
Slushy.
Slash. <laughs>
<laughs> Spójrzcie, to są takie...
No wiem, pomyliło mi się.
To są taki mega dobry napój, mega pyszny. Kiedyś myślałam, że to z alkoholem, na szczęście nie. Góry czy morze?
Mhm.
Morze, ale zdecydowanie ocean wolę, bo nie ma tam tak dużo glonów. Popatrz, jakiś chłopak.
Mhm. To ten chyba.
Taki słodki. Prawda?
Tak. Nie, my mieszkamy w Krakowie.
Tak. Hola. Ola.
Ola.
A nie mam pytanko, no zadawaj. Czy masz tatę? Mam tatę.
Chyba każdy ma tatę.
No, każdy musi mieć jakby tatę, ale ja mam takiego, co się mną interesuje. Ja mam tatę.
Tata Ani zapłacił za wakacje właśnie.
Czarna czekolada czy biała? Czekolada zdecydowanie zwykła.
A nawet byłyśmy tutaj w fabryce
A to ja powiem wam, wiecie, jak się tworzy czekolada biała? Ma coś z kakaowca, ponieważ tutaj na Dominikanie, jak robią czekoladę, to oddzielają olej
tłuszcz kakaowy.
tłuszcz kakaowy i ten proszek taki kakaowy. I tłuszcz kakaowy jest dodawany do białej czekolady, ponieważ
Ona nie ma kakao w ogóle, to jest tylko tłuszcz z kakaowca.
tak. I ona jakby, ona ma smak czekolady, ale nie ma koloru.
Tak, i nie jest czekoladą, można powiedzieć, bo to jest sam tłuszcz.
Tak.
Byłyśmy właśnie w fabryce czekolady tutaj, na takiej wycieczce.
Jesteś slay? Slay, nie wiem. Musicie wyocenić. Jak włącza się live na YouTube? Trzeba przejść jakąś weryfikację. Ja przychodziłam tu dawno. No chodzę z ta jedna MK, ale może nie chodzę z nimi wszelki, skąd wiecie jakby. Po co ludzie piszecie o niej? Jakby to jest mój live, nie jej.
Ania nie mówi, z kim chodzi do szkoły, a jak ktoś inny mówi, że chodzi gdzieś do szkoły i z kim, no to my nie będziemy się do tego odnosić.
Jak tam na Dominikanie? Dobrze, super.
Super.
Jak się włącza live? Trzeba przejść weryfikację, potem jak chcesz włączyć komentarze, to masz przeznaczone dla dzieci lub nieprzeznaczone, naciskasz to nieprzeznaczone, no i masz włączone komentarze.
My jesteśmy na Dominikanie, że jest takie słońce.
Ja nie lubię mini psiaki. Spoko. Każdy ma swoje zdanie. Co tam u ciebie? Dobrze, super. Barcelona czy Real? Real. Ogólnie Jude Bellingham ma dziewczynę. Ale każdy mówi, że zerwią bardzo szybko, bo to jest jakaś taka, co miała na początku koszykarze jakiegoś, no, oni od razu praktycznie ze sobą zerwali. Ona podobno się tylko dla pieniędzy jest ze wszystkimi. I dla obserwacji. Mam pytanko, no zadawaj.
Mhm.
Lubisz Gen Z? Lubię. Jest okej, ale nie oglądam. Czy masz chłopaka? Nie mam chłopaka i nie chcę. Ale są tutaj ładni chłopacy. <laughs> Ogólnie wczoraj był taki ładny. I tam jutro na piwę go spotkam. <laughs> Ale taki jeden był też ładny, jak go spotkałam, co miał motocykle na mieście. Też był mega ładny. Był trochę podobny do Lamine Yamala, ale był bardziej biały, no jaśniejszy, no.
Jaśniejszy. Hejka Tulenka zna Ania z jakby...
Laleczka Czuku jest za tobą. Po co kłamałaś?
No spotkała się z nią raz w Gdańsku.
Brzyda mi oczy. Gdzie liczysz na wakacje? Jeszcze nie, ale może do Paryża, bo chciałabym do Paryża polecieć. No wieżę Eiffla, do Disneylandu. Spoko by w sumie. Mam buziek nie. Mama, no i wszystko mi wypijesz.
Mhm.
No już 20 minut, mama.
Pozdrawiamy Nadię i Kingę. No to długo nawet. To jeszcze tak 10 minut, bo nam się może telefon, chociaż tutaj jest taki cień, ale może nam się jest nagrzany.
Mhm. No trochę taki jest tylko. Jest za tobą. Nie ma. Smutno. Co będziesz robić więcej hauli zakupowych? No.
No właśnie zadałyśmy pytanie, czy chcecie haul zakupowy ze słodyczy, które Ania tutaj całą siatkę słodyczy <laughs> zakupiła. Takich, co nie ma w Polsce.
Kiedy wracacie? Kiedy wracacie do Polski?
W sobotę.
Jak w sobotę?
W piątek będziemy.
<laughs> Nie, w czwartek. W czwartek jedziemy stąd. O 12 mamy lot.
Lecimy. Nie, o 16 mamy lot.
A, o 15.
No przed 16.
Jedziemy 11 godzin.
Lecimy.
Lecimy.
Czyli w piątek będziemy w Polsce.
Nie, przecież u nas będzie 15.
No, jak tutaj wylatujemy o 15, to u nas będzie już wieczór. I rano będziemy w Polsce. O 7 rano.
A.
I od razu do Krakowa lecimy. Jedziemy. Pozdrawiam Lenę, pozdrawiam Zuzię.
Ania nie odpowiada na pytania, z kim się przyjaźni.
Pozdrawiam Agatoj. Ile masz lat? Nie mówię. Jak wam się tam podoba? Bardzo fajnie.
Bardzo są mili ludzie.
Kwiatuszek, naprawdę po co zadajesz to pytanie, bo i tak na nie nie odpowiem.
A jakie pytanie zadaję?
A w ten czwartek jedziecie już do domu? Tak, lecimy.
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 Ikea czy Agata? Ikea. Nikt nie napisał, czy chcą haul zakupowy ze słodyczy.
Tak, ktoś napisał tak.
Najlepsza dubajska czekolada. Teraz już wszędzie są w zasadzie dubajskie czekolady, także ta dubajska czekolada to już tak spowszedniała.
No. Ale teraz bym zjadła taką dobrą dubajską czekoladę.
Ale niestety nie jesteśmy w Dubaju.
No. Ile masz wzrostu?
Pozdrawiamy kogoś, kto będzie miał imieniny.
1,63 m.
Pozdrawiamy Hanię. Lubisz bubble tea?
Lubię bubble tea. Bardzo lubię. A chciałabyś polecieć do Tajlandii? Nie, bo się boję, że tam będzie tsunami.
No właśnie.
<laughs> I zawsze się mamy pytam, kiedy gdzieś lecimy. A tam było kiedyś tsunami? A może tam być tsunami? <laughs> Masz rodzeństwo? Tak. Siostrę starszą, pasożyta, który mi wżera jedzenie. Pozdrawiam cię.
No ale teraz trochę więcej kupiłaś, żeby dla niej też było coś, prawda?
<laughs> Ej, nie, jej nic nie dam.
Po jednej paczce dasz.
Co?
No.
Jedną paczkę aż?
Aż.
Nie zasługuję.
Ktoś chce haul słodyczy, no to może ani się uda nagrać.
Miałaś ułamki na matmie? Tak, dawno. Ogólnie ułamki są mega łatwe według mnie. W miarę łatwe są. Są łatwe.
Konkurs jakiś, Ewia. To weź jeszcze jeden konkurs zrób.
Nie, już nie.
Jaki konkurs?
Dobra, to kto pierwszy napisze?
Kto pierwszy napisze? Polska jest the best.
Dobra, Polska jest the best. Dostaję moderatora.
Bo wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs>
Polska jest the best. Polska jest... Polska Polska jest the best. O, Monika. Inni pisali z JSD.
Mhm.
Niektórzy po prostu źle napisali i Monika była pierwsza.
Bo jak wiecie, to na przykład w hotelach tutaj jest pięknie, w takich dla turystów, ale ogólnie tutaj ludzie bardzo są biedni. Podobnież taka podstawowa pensja na Dominikanie to jest 250 dolarów, to jest
Ale jeszcze są te takie lekarstwa, jakieś takie zdrowotne i to jest 400 wtedy.
około 1000 złotych, więc naprawdę tak jak się pojeździ poza miejscami turystycznymi, to widać, że naprawdę duża część ludzi tutaj żyje bardzo biednie i się cieszy ze wszystkiego.
Na przykład wczoraj taki pracownik tutaj dostał chyba na piwek $5, jak się wszystkim chwalił. To było.
No i tak ogólnie tutaj się daje napiwki każdemu, bo oni są bardzo sympatyczni, bardzo mili, uśmiechają się, mają piękny kraj.
Mhm. I witają się.
Właśnie mają piękny kraj, piękną przyrodę.
Tak. I nie są tutaj za karę jak ludzie w Polsce. Zawsze ludzie na przykład w Polsce to oni tutaj tak drętwo są i są jak...
A oni się wszędzie cieszą się.
I oni jakby za karę tutaj byli.
Mhm.
Oni tutaj pracują, znaczy żyją, żeby pracować, znaczy nie.
Mm.
Tak, tutaj ludzie żyją, żeby pracować, a w Polsce pracują, żeby żyć. No, o to chodziło.
Mm. Może ci jest za gorąco w tej czapce, a przecież nie ma tu słońca.
Nie.
To po co ci ta czapka? Mm.
Jaki przedmiot lubisz najbardziej? WF, ale w sumie teraz nie lubię WF-u, bo nie lubię pana, którego mamy na WF-ie.
Co ty mówisz? Przecież jest fajny, fajny jest nawet ten pan.
No, jest taki, jest spoko. No, spoko jest, no, w sumie, ale czasami jest tak.
<laughs> Mogłabyś mieć gorszego, pomyśl sobie. Każdy czasami ma, wiesz, jest...
W sumie nie wiem, który lubię przedmiot.
Ogólnie bardzo dziękujemy, że Ani się udało 70 tysięcy subskrypcji, że...
No. No to może już kończymy, bo już jest 26 minut.
No bo już telefon się przegrzewa.
Dobrze, i to by było koniec tego live'a. Mam nadzieję, że wam się podobał.
No i najbliższy będzie może w sobotę już w Polsce, w zależności czy będziemy mieć jet lag, czy po prostu jak się będziemy czuły. Bardzo nam miło, że nas oglądacie. Życzymy Wam udanego popołudnia, wieczoru i dziękujemy.
Tak.
Pa, pa.
Pa!